Witajcie w powtórce W Z sto jedenaście pięć A w losowaniu z dziesiątkami na Ruinbergu. Mamy tutaj fajną sytuację, bo nie ma art, niestety też jesteśmy po drugiej stronie, która według mnie może być po prostu gorsza. Mamy słabszą pozycję, przeciwnik tam może być nad nami, co też ułatwi mu wbijanie się na pewno w nasze garnki. Też mają dwa kanopenery, esetę, V Z-kę, także wydawać by się mogło, że mogą mieć lekką nad nami przewagę, jeśli chodzi o pozycję i czołgi. Ale co nam tutaj teraz gra pokaże, to nasze, bo tutaj bohater gra bogato. Głównie goldem, trzysta czterdzieści peny, więc można sobie tutaj pozwolić na obijanie i tego obiekta, i jeszcze jego kolegów w postaci Esety i M czterdzieści osiem Pattona. Już ktoś mi zwrócił uwagę, że baton to to nie jest, to jest Patton, nie baton, więc postaram się teraz normalnie mówić na ten pojazd, ale mamy jeszcze Fosza sto pięćdziesiąt pięć, który z tą swoją gigantyczną belką może być dla nas w miarę łatwym celem, ale niestety my też tutaj mamy tą wieżę bardziej podatną na ostrzał i teraz mogliście się o tym przekonać, bo pomimo, że ten Foch nie był na goldzie, to nam wbija za sześćset osiemdziesiąt sześć i to może troszkę być przez nas odczuwalne i wpłynąć na to, co się będzie działo, ale teraz popatrzmy sobie z góry, czy nie można by podjechać tutaj i strzelać do nich, ale tu też bohater chce nieco pocisnąć z tym obiektem i skończyć go. I wtedy mógłby się tędy wychylać, ale pojawia się jeszcze niestety Patton i już cały ten nasz misterny plan można sobie dokończyć, gdzie wylądował, ale i tak od czasu do czasu będziemy w stanie się tutaj na nich wychylić, korzystając z tego, że po prostu ten Patton albo będzie ładował, albo się schowa, a my możemy sobie tutaj i w kanopenera przywalić, i w Isa, i za momencik może jeszcze ktoś z górki wychyli, a tu może jednak zaraz obiekt się zdecyduje jednak wychylić. My tego Pattona w końcu przebijamy, bo trochę tego golda na niego poszło, nie oszukujmy się, że to też nie jest tania amunicja, bo taka jedna pestka kosztuje cztery osiemset, a już ich trochę tutaj lata. Swoją drogą, patrząc po ostatnich wydarzeniach i eventach w wocie, zdałem sobie sprawę, że trochę mało tych kredytów zarabiam i praktycznie przestałem grać na goldzie, bo zaraz się okaże, że będzie warsztat na jakiś O P pojazd. A wolę tutaj zdecydowanie wydać kredyty niż wolne doświadczenie. Ono może mi się przydać na przykład do pominięcia co bardziej słabszych modułów, czy po prostu do badania pojazdów w dużym skrócie, a nie do warsztatu, chociaż raz wziąłem udział w warsztacie i póki co nie żałuję, po prostu D B V sobie wziąłem, więc można powiedzieć, że w tym momencie najlepszy snajperski Tedek moim zdaniem. Było warto, zdecydowanie tak, ale To nie jest powtórka o mnie, skupmy się tutaj przede wszystkim na tym, co bohater tutaj robi, a na pewno wycofany kanopener może być dla nas dosyć dużym problemem. Tu też co chwilę pojawia się esetka, tamtym obiektem dawno nie był widoczny i być może gościu się wkurzył, odwrócił, poszedł na kawkę, zapalić papieroska i dopiero po tym wszystkim będzie chciał wrócić. To niestety on zdołał się jakimś cudem wycofać, wykorzystał pewnie moment, kiedy my byliśmy zajęci kimś innym i się to dla nas skończyło tym, że uciekł. Bohater też, muszę powiedzieć, że robi jedną rzecz, która mnie niezwykle wkurza. Niemal po każdym strzale daje info, że ładuje. To jest wkurzające, ok? Nie róbcie tak, chyba że gracie z kimś naprawdę tutaj blisko, w, nie wiem, w Plutonie albo z kimś, no po prostu macie taką akcję, że gościu musi wiedzieć, że ty ładujesz, ale tutaj chyba nie musi nikt wiedzieć, że ładujesz, ale mimo wszystko i tak czat jest zaśmiecony przez tego typu komunikat. Podjeżdża w końcu nasz plutonowy w obiekcie dwa sześć osiem, tutaj odbija pocisk i no niestety I S siedem również zdołał odbić jego pesteczkę. My próbujemy przybijać kanopenera po wieży póki co. Wychodzimy delikatnie na plus z tą wymianą, ale patrząc na to, ile tutaj mamy rywali i jak się tu wszystko na czerwono świeci, to ja mam wrażenie, że troszkę ta bitwa może być tutaj w plecy, ale co najważniejsze, kanopener na jeden strzał. Tam jeszcze popatrzcie eseta, jak ona wyjeżdża, zaraz może być w zasięgu naszej, naszego działa, naszego pocisku. I przydałoby się ją tutaj poczęstować, bo ona wcale może nie być przygotowana na tego typu ostrzał. Bo na kanopener z kolei drugi nieco się tutaj przestawia z pozycją, zmienia miejscówkę i teraz znowu trzeba się męczyć z takim dziadostwem. A swoją drogą, jeśli wy sami wbiliście kanopenera, to możecie zasłaniać ten słaby punkt po prostu działami. Macie dwa i on w miarę odpowiada wielkości tych dwóch dział, więc w większej odległości, zwłaszcza na hitach, to tutaj może w tamten punkt wchodzić bez większego problemu i chłop widać, że jest troszkę w szoku, że tak łatwo tutaj jest przez nas <laughs> dziurawiony, ale nie oszukujmy się, trzysta czterdzieści peny to trzysta czterdzieści peny. Ja tu trochę pitu pitu, a bohater nastrzelał już prawie dziewięć tysięcy uszkodzeń, <laughs> dostał spota, choć nie wiem od kogo. Dziwnie to troszkę wygląda. Prawdopodobnie właśnie od tego Pattona jest też I S, ale tutaj już widać, że bohater oszczędnie z tą amunicją, chociaż no ten strzał ryzykowny, kąt był niekorzystny, mimo wszystko zdecydował się strzelić, więc zaraz tutaj gold może nam się skończyć, a wkrótce potem i inne w jakikolwiek sposób przydatne pociski, bo nie oszukujmy się, hajki na te pojazdy, które aktualnie zostały, nie będą zbyt skuteczne, zwłaszcza kiedy ich nie objedziemy. Tutaj faktycznie mobilność tego pojazdu nie jest jakaś tam słaba. No, śmigamy nawet pięćdziesiąt na godzinę, ale jednak musimy bardzo ostrożnie dobierać naszych rywali. Korzystamy z tego, że są zajęci prawdopodobnie obiektem siedemset pięć A i niepostrzeżenie, przynajmniej na razie, przemykamy obok naszych rywali do tego momentu, ale chyba i tak nas nie zauważyli, więc dobrze. Przeciwnik jest objechany niemal w zupełności. Mapka wydaje się być zamknięta przez naszą drużynę, ale tutaj na blisko mamy Badgera, który w pewnym stopniu będzie naszych blokował i z siódmy kończy nam Lewandowskiego, a Gryfon wcale tak pewnie tutaj nie chce wyjeżdżać. I taki wyjazd bokiem na Badgera nie jest zdecydowanie dobrym pomysłem, tym bardziej, że my mamy tutaj mało punktów wytrzymałości w tym momencie, ale Badgerem też popełnia ogromny błąd i pokazuje nam dolną płytę. Jeden strzał, jeden dosłownie strzał dzieli nas od dziesięciu tysięcy, no chyba że to pójdzie w Badgera, no to wtedy tych strzałów będzie musiało być więcej. Niestety padł nam sojusznik i teraz musimy cisnąć po tą V Z-kę, ewentualnie tego tutaj kanopenera możemy poczęstować i przekroczyć te dziesięć tysięcy, ale teraz uwaga na tego gościa, bo jakby nam tutaj wrzucił, to by nas zabolało. Jest V Z-ka, jesteśmy dla niej na dwa strzały i trzeba wyjechać, bo możemy zrobić jakieś fajne tutaj uszkodzenia. Udało się tylko dobić rywala, ale zdobyliśmy drugiego fraga. dziesięć tysięcy, dwa fragi, nie brzmi może tak imponująco. Po tych uszkodzeniach można by się spodziewać czegoś więcej, ale tak to niestety wygląda. Ja wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.